Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Pepco na przeglądzie. Pokażę Wam piękne nowości. Zaczynamy od tego talerza. Talerz jest szklany, słuchajcie. E, mam nadzieję, że dam radę go wyciągnąć, a może jednak nie, ale dobra, zaraz zerkniemy, jaka jest cena. Cena to dwadzieścia pięć złotych, trzydzieści dwa centymetry na dwa. Następną rzeczą z nowej kolekcji są zasłony. Zobaczcie, za e, osiemdziesiąt złotych dwie sztuki macie. Zobaczcie, tak się prezentują. I już Wam pokazuję, jak wygląda tutaj taśma. No w końcu, słuchajcie, na taśmie. W końcu na taśmie. Ja się bardzo cieszę, bo mam wszystkie pozmieniane karnisze, więc ja jestem naprawdę bardzo zadowolona. Następną rzeczą jest taka panterkowa poduszka z jednej strony, z drugiej strony jest po prostu beżowa, więc możecie sobie ją przerzucić na drugą stronę, na przykład jak Wam się nie będzie podobało. I kosztuje trzydzieści złotych, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. To jest nowa kolekcja, słuchajcie. Zaraz zerkniemy, czy coś tu jeszcze z nowej kolekcji jest. Jest! Macie tutaj takie pudełeczko na, na biżuterię. Zobaczcie, o, tutaj mnie trochę widać. <laughs> Takie nie za duże, jak macie troszeczkę mniej, no to będzie idealne. Zobaczcie, tak się fajnie prezentuje też w takie ciapki. Następną rzeczą, o, już Wam tutaj pokazywałam ostatnio w innym sklepie, że będzie nowa kolekcja z takim jabłuszkiem, a jest też gruszka, jak ktoś lubi takie rzeczy, no to zobaczcie, proszę bardzo, tutaj macie etykietkę tej nowej kolekcji. E, jakby ktoś się pytał, to jestem w galerii w Olsztynie, e, tylko nie w Aurze, tylko w Galerii Warmińskiej. E, jakby ktoś był właśnie z Olsztyna, no to my tutaj właśnie dzisiaj robimy przegląd, a tu znowu ja, jejku, ile mają tutaj lusterek. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Oczywiście pamiętajcie o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu, bo jeżeli nie wy, to tego kanału po prostu nie będzie. Słuchajcie, no i oczywiście nie ja, ale jeżeli was tu nie będzie, to tego kanału nie będzie, więc dajmy z siebie wszystko dzisiaj, słuchajcie, cokolwiek w komentarzu. Zobaczcie, jakie ptaszki tutaj są. Jak ktoś lubi ptaszki, muszę dla Ani swojej powiedzieć, bo ona lubi takie rzeczy, dziesięć złotych kosztują. Nawet ładnie wyglądają, powiem wam, nawet ładnie, ale to nie mój gust, nie mój gust. E, może kiedyś też przerzucę się na takie ptaszki, ale na razie jeszcze nie. Dobra, e, idziemy powoli dalej, idziemy, idziemy, idziemy. Jak widzicie, też tutaj, i tutaj jest też jesiennie, też, nie tylko u nas w Pepco, ale tutaj również, ale tutaj dojrzałam jeszcze inne gałązki. Zobaczcie, macie jeszcze takie, tu macie takie. No i one kosztują dziesięć złotych, więc zobaczcie, jedna taka gałązka kosztuje dyszkę. No, także możecie sobie do czegoś dodać. Idziemy dalej. Piękne osłonki tutaj też mają, ale tu coś jest nie tak. Hello. Coś tu jest nie tak. Oni chyba źle zmontowali te lampki. I to chyba na pewno źle zmontowali te lampki. Zobaczcie, to jest w ogóle...
Nie, to jest źle włożone. Dajcie mi znać w komentarzu, no bo ja wam ostatnio pokazywałam te same, ale w ogóle widzicie, gdzie, jak jest ten abażur? Nie, oni coś źle tutaj zrobili. Halo Olsztyn, źle złożyliście lampki, tak mi się przynajmniej wydaje. Muszę zerknąć na stronie i zerknę na pewno dzisiaj, mm, ale wydaje mi się, że są źle złożone. Te abażury oczywiście. Dobra, tutaj macie też taką lampkę z tak delikatnie popękanym tym, tą ceramiką. pięćdziesiąt pięć złotych kosztuje. W takim delikatnie kremowym, kremowo-perłowym kolorze, kolorze ma abażur. Następnie, co my tutaj mamy? Oczywiście też widzę czerwone ceny. Są przeceny, słuchajcie, są przeceny, ale my nie do przecen, tylko my tutaj do nowości dzisiaj przyszliśmy. No nie wierzę, słuchajcie, Merry Christmas, chociaż to nie jest takie, wiecie, mm, typowe, świąteczne. O, ale choinki są? Są. <laughs> Zobaczcie, nie ma ceny, więc yy, udajmy, że tego nie było. Ale powiem wam, że ja już czekam. Jest taka pogoda, że ja już czekam. No nie wierzę. No po prostu nie wierzę, hicior. Uwaga, uwaga, ci, którzy lubią robić sami dekoracje. Tutaj macie gąbkę florystyczną za cztery pięćdziesiąt, to jest mokra. Sobie ją zanurzacie w wodzie, na tam, nie wiem, godzinę, dwie, żeby ona naciągnęła. Wtykacie świeże kwiaty i robicie sobie stroik. A tu macie suchą. Sucha też kosztuje cztery pięćdziesiąt, więc super, fajnie. Mam nadzieję, że u mnie będzie, bo muszę jeździć do Action albo gdzieś tam po kwiaciarniach latać, a jak będę w Pepco, to już będę miała wszystko na miejscu. I gałązki, i kwiatuszki, i gąbeczki, i jakieś fajne e, osłonki na przykład, żeby zrobić taki e, właśnie, mm, taką właśnie dekorację, więc super plus dla Pepco. Za dwadzieścia pięć złotych możecie kupić sobie te kwiatuszki, ale my idziemy dalej, zerkniemy jeszcze na świeczki. Powiem Wam, że jestem w szoku, że nie ma więcej świeczek takich e, typowo jesiennych. Zobaczcie, no są te dynki, które Wam już pokazywałam, e, te, które sobie kupiłam i na pewno wiecie, o które chodzi. Tea lighty są też, no ale jakaś nowość, hello. Ja bym chciała jakąś nowość jesienną. Czy Wy gdzieś kupiliście jakieś inne oprócz tych? Ale zobaczcie, zobaczcie, jakie piękne różyczki. Tak się prezentują z jednej, z drugiej, z trzeciej strony. To jest nowa kolekcja, kosztują dwadzieścia złotych. Pachną różyczkami. Delikatnie pachnie tak róża, różami, więc jak ktoś lubi takie zapachy, no to polecam. Oczywiście nie wiem, jak się palą, ale pięknie wyglądają. Ja, mi często jest szkoda palić takich świeczek, no bo one prześlicznie wyglądają. Swoją drogą powiem Wam, że kiedyś chciałam się tym zająć, bo bardzo lubię takie rzeczy robić. Takim właśnie wytwarzaniem takich świeczek. No ale jakoś nie wiem, zobaczyłam, ile tej wszystkiej papierologii trzeba e, zrobić, jak to wszystko trzeba zrobić i jakoś zwątpiłam w to. Myślicie, że to by był dobry pomysł? Myślicie? Kto kupiłby ode mnie taką świeczkę piękną? Dynię na przykład bym zrobiła, nie? Teraz na jesień. Za piętnaście złotych macie tutaj solniczkę i pieprzniczkę. Co my tutaj jeszcze mamy? Słuchajcie, z jesiennych takich rzeczy Wjeżdżają też, poczekajcie, kubeczki, czy tu mamy jakieś kubeczki? Poczekajcie, tu jest pancia, ona coś wyciąga, ale dobra, niech sobie tutaj pracuje. Ja się bardzo cieszę, jak widzę kartony w Pepco, bo wiem, że będą, e, że będą jakieś nowości. E, pokażę Wam szybko przecenę, no muszę, chociaż przejdę, chociaż koło tych poszewek. Za trzy złote, słuchajcie, macie tą poszewkę i tu macie następną, zobaczcie, z takimi palmami. Ja zawsze myślałam, że to są ważki, za dziewięć złotych, więc tamto za trzy złote, nawet ładniejsza od, od tej. E, więc sprawdzajcie u siebie w sklepie. Oczywiście świąteczna pościel już też jest na półkach. Jakby ktoś się pytał, to już świąteczna pościel kraciasta jest. E, także tak to tutaj wygląda. Dobra. Widzę, że są nowe rameczki, więc lecę. Sylwia leci. Dobra, wyciągam tutaj rameczkę. Poczekajcie, bo cena była pod spodem, boję się, że to wszystko poleci. I zobaczcie. Takie złoto jakby brudne. Podoba Wam się to? Ona jest tylko do postawienia. Oczywiście jakby ktoś się uparł, to mógłby sobie zrobić e, ją też do powieszenia. Ja kiedyś tak się uparłam, dlatego tak mówię, że jakby ktoś się uparł, e, no to można po prostu to zrobić, e, tylko trzeba chcieć. dwanaście złotych kosztuje e, taka rameczka. No i z ramek to chyba będzie tyle. Przeskakujemy na następną półkę. Zerkniemy sobie tu, co jest ciekawego. Poczekajcie, tu mamy ręczniki. Ja już widzę piękne nowości i już zaraz Wam pokażę, ale zanim Wam pokażę, to pokażę Wam też te. Zobaczcie, jakie fajne dozowniki w kolorze beżowym. I ten dozownik kosztuje dwanaście złotych. Nie widziałam kubeczków do szczoteczek, no ale nie wszystkim są potrzebne. Niektórzy na przykład biorą takie dozowniki do kuchni. Ja też takie kupowałam kiedyś, dopóki nie zrobiłam sobie w zlewie dozownika i mam teraz święty spokój, słuchajcie. Za dyszkę możecie kupić taki kubek i do tego dozownik. Zobaczcie, to jest taki granatowy, ciemny, ze złotymi dodatkami za piętnaście złotych. No ale to jest hicior jesienny. <laughs> Jejku, poczułam się, jakbym była w kościele, dobra. Nie przesadzaj, Sylwia, niech ciebie nie ponosi za bardzo. Mamy tutaj taki piękny dozo-, dozownik jesienny i kosztuje piętnaście złotych. Dajcie znać, czy Wam się w ogóle podoba taki dozownik, bo ja z chęcią bym postawiła taki w łazience. Szkoda, że to jest taki krótki czas, nie? Powiem Wam, że u mnie już dekoracje, e, dekoracje jesienne stoją, bo miałam je schować, ale sobie je już rozstawiałam. Nawet wyciągnęłam już poszewki, słuchajcie, swoje e, takie jesienne. Taka pogoda, no to co ja będę czekać? Co ja będę czekać? Nie będę czekać, tylko sobie wystawiam, nie? Już zaraz wrzesień. W Ameryce już pierwszego września wszystkie jesienne dekoracje stawiają, więc e, poczujmy się w Polsce e, tak jak w Ameryce. sto dwadzieścia złotych kosztuje ten dywanik. Zobaczcie, fajny, delikatny, ten jest taki bardziej mięciutki, ale myślę, że z tego będzie e, lepiej się sprzątało, z tego pierwszego. Jeszcze cofnęłam się do tej pięknej em, Nie dekoracji, tylko poczekajcie. Do tego pięknego dzbanka, o tak Wam powiem, muszę Wam go pokazać i powiem Wam, poczekajcie, ile on kosztuje, dwadzieścia pięć złotych. Żebym ja nie miała już dzbanków, to bym sobie go kupiła, naprawdę. Bo kupiłam ostatnio za pięć złotych szklaneczki do niego. No i bym z chęcią kupiła też ten dzbanek. No ale po co mi? Po co mi taki dzbanek, jak ja mam właśnie taki, tylko niedyniowy, rozumiecie? I też z Pepco. No i zobaczcie, tutaj macie wkład, możecie sobie wrzucić jakąś, nawet nie wiem, jak nie lubicie herbaty, to wrzucić sobie truskawkę, nie wiem, arbuza, e, cytrynkę, miętę, no różnie, różnie, przeróżnie. E, a jak lubicie herbaty, to po prostu wrzucacie tam różne ziółka, herbatki i, e, i parzycie. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Przypominam, że wleciał przegląd z Action, jak ktoś lubi. Oczywiście wpadajcie na vlogi, no i nie zapomnijcie skomentować. Życzę Wam dzisiaj miłego dnia, trzymajcie się, cześć, pa!